Rozmawiamy z panem Januszem Wójtowiczem z Biura Prasowego Rzecznika Komendanta Wojewódzkiego Policji. Panie inspektorze, czy w związku z sytuacją z dnia wczorajszego, z zamachem w Bułgarii na turystów z Izraela, policja przedsięwzięła jakieś specjalne kroki związane z potencjalnym zamachem, który mógłby się teoretycznie odbyć w każdym miejscu w Polsce, a na przykład też w Lublinie?
Generalnie wszystkie wycieczki, które są z udziałem obywateli Izraela, są pod naszym nadzorem. Tutaj wspólnie z ambasadą zawsze są ustalane szczegóły co do zabezpieczeń wycieczek żydowskich. To nie dotyczą wszelkich wizyt, czy też na Majdanku, czy to w szkole żydowskiej, czy w innych miejscach pamięci. Także te wszystkie wycieczki są przez nas zabezpieczane. Oczywiście ta sytuacja też powoduje to, że ten nadzór będzie jeszcze bardziej baczny, bardziej będziemy zwracać uwagę na to, co się wokół nas dzieje.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za informację.
Proszę bardzo.